Dobra, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym moim odcinku. Zanim zaczniemy odcinek, to chciałbym was zachęcić tylko do subskrybowania kanału. Jak zasubskrybujecie mój kanał, to i napiszecie jakiś komentarz, to przypnę wam serduszko. Jest dzisiaj ze mną mój kuzyn Olek. Przywitaj.
Dzień dobry.
Cześć, no.
Cześć.
I teraz będziemy sobie dzisiaj grać w Wykrywacz Kłamstw, ale tam poprzednio nie było zbytnio fajnie, więc teraz po prostu jest ze mną młodszy kuzyn, więc nie będzie takich pytań.
Siemanko, siemanko mordeczki.
No dobra, no. Olek ciągle chce się witać. Czekaj, się muszę obrócić. I teraz sobie wykrywacz kłamstw. Hop. To ja pierwszy tobie zadam pytanie, dobra?
Dobra.
Czy lubisz jeździć na rowerze? I tutaj musisz powiedzieć, dotknij ten palec. Czy lubisz jeździć na rowerze? O, teraz.
Tak.
Nie, Olek, nie tak. To ty najpierwszy mi zadaj pytanie, okej? Czekaj, teraz nie. Okej, to teraz ty mi.
Lubisz jeździć na skuterze motorowym?
Ale ja nigdy nie jeździłem.
A lubisz jeździć na rowerze?
Czy lubię jeździć na rowerze? Sprawdzę, czekaj i uwaga. Lubię jeździć. Teraz ja to takie samo zadam i ty dopiero jak zacznie się ruszać te strzałeczki, takie ruchome, to dopiero zaczniesz jakby mówić i potem nie puszczasz, dopóki się nie zatrzyma ten wykrywacz kłamstw, dobra?
No.
I teraz jakie głupie reklamy, po prostu ja nie będę nikogo wspierał w takim czymś.
Też nie.
Jak nikt mnie nie wspiera, to jak ja mam kogoś wspierać? Dobra, teraz ja tobie zadam pytanie. Dobra. No, dobra, i co? Kurde, jak to mnie wkurza. Dobra, teraz, czekaj, jeszcze nie, muszę ci zadać dopiero. Czy lubisz jeść kurczaka? I powiesz dopiero, jak zaczną się ruszać strzałeczki, ok?
Tak. Lubię.
Czy lubisz jeść kurczaka, tak powiedz.
Tak, lubię.
Czy lubisz jeść kurczaka? Szybko.
Lubisz jeść kurczaka? Lubię.
Nie lubisz jeść kurczaka?
Lubię! Nie! Zabiję cię ty.
Dobra, to jeszcze raz powiesz, ale powiesz, czy lubisz jeść kurczaka. Nie mów tak, nie, albo lubisz, tylko mów po prostu, czy lubisz jeść kurczaka, okej?
Dobra.
No, naciśnij. Jak się zacznie ruszać strzałki.
Lubisz jeść kurczaka?
Czy lubię jeść kurczaka?
Czy lubię jeść kurczaka?
Stop. Aha, nie lubisz.
Lubię!
A może chodzi ci o surowego kurczaka mu?
Nie!
Może mu chodzi o surowego, więc no.
Mi chodzi o gotowego, takiego już.
Okej, dobra, okej, to teraz...
Z rożna.
Aha, z rożna, to jeszcze lepiej. Dobra, teraz ty mi zadajesz.
Czy lubisz jeść słodycze?
Dobra, czekajcie, teraz wam tylko powiem, że ten... <coughs> Że może jutro też będzie jakiś tam odcineczek z pytankami, że będziemy sobie na odwrot.
Kogo lubisz?
Do widzów. No, to może będzie jutro. Pamiętajcie, jak nie będzie, to sorka.
Czy lubisz jeść słodycze?
Okej, czekaj. No kurde, z te reklamy.
Czy lubisz jeść słodycze?
Czy lubię jeść słodycze? Jedna taka prosta jest.
Co?
Jedna taka prosta jest. Lubię.
Ja też lubię.
No, dobra, to ci zadam teraz też takie.
A jakie?
Czy lubisz jeść słodycze?
Dobra. Czy lubię jeść słodycze?
Wolniej trochę. Lubisz?
Jest! No.
Dobra. No, bo widzicie, tutaj jest taki trochę family friendly ten dzisiejszy odcineczek, bo ja nie lubię takiego czegoś jak na przykład, czy chcesz zostać tym, tam i tym. Jak oglądaliście, to lepiej nie oglądać. A, w sumie już nie możecie oglądać, bo ta koleżanka moja właśnie usunęła wszystkie filmy na YouTubie. No. To teraz co ja ci zadam, Boże. Nie, ty mi zaraz zadajesz.
Czy lubisz oglądać filmy Batman? Czy lubisz oglądać filmy Batman?
Czy lubię oglądać Batmana? Czy lubię oglądać Batmana? Nienawidzę, jak coś przypominam, po prostu. Co? Ja nienawidzę oglądać Batmana! Grałem tylko raz w Lego Batman, coś takiego. Dobra, teraz ja tobie. Będziemy sobie jakby takie same zadawać, dobra? To ty zapytaj się, czy lubisz, czy lubię oglądać Batmana. Zapytaj się jakby tego. Powiedz, czy lubię grać oglądać Batmana.
Czy lubię oglądać Batmana?
Ale musisz najpierw dotknąć.
Czy lubię oglądać Batmana?
Co?
Puściłem, jak już się nie trzymał, jak jeszcze się ruszały.
To jeszcze raz, ze spokojem. No. Czekaj.
Czy lubię oglądać Batmana?
Lubię.
Lubisz? A ja nienawidzę.
Ja lubię.
Dobra, teraz ty mi zadajesz.
Czy lubisz oglądać, jak się ten film ulubiony nazywa? Powiedz mi na ucho.
Mojego filmu?
No.
No mogę powiedzieć tak o, do widzów, że słyszeli. To
Weź się zamknij.
Sami Cat, coś takiego, no. Dawno tego nie oglądałem.
Czy
<coughs> Ja się oglądam.
lubisz chodzić na komunię?
Ale ja będę dopiero szedł za 4 miesiące.
Ale no naprawdę, pół
Dobra. Czy powiem, czy chcę iść do komunii, dobra?
Dobra, czy chcesz iść do komunii?
Jak coś to chcę, bo muszę. Znaczy chcę ogólnie.
Czy lubi...
Czy chcę iść do komunii? Tak bardzo, no chcę ogólnie, no. Tak, chcę iść.
<laughs> A ty mi jakie zadanie dasz?
Czy chcesz iść do komunii? Takie samo.
Dobra.
No, czy chcę, to teraz co powiedz, ale jak chcesz iść.
Czy chcę iść do komunii? Dobra.
Nie chcesz?
Chciałbym.
No to pójdziesz, to niezbyt działa, wiesz?
Niefajny jesteś.
No ale to jest po prostu takie dla beki z typa. <laughs> Dobra, to jeszcze ty mi jedno i ja kolejny raz tobie. No, dobra.
Dobra. Czy lubisz chodzić z psem na spacer?
Jak coś to bardzo lubię.
Dobra.
Czy lubię chodzić z psem na spacer? A to ja to je zadam, czy chciałbyś chodzić z psem na spacer, dobra?
No lubię.
Czy chciałbyś?
Dobra.
Bo ty nie masz psa, co nie?
Czy chciałbym chodzić z psem na spacer?
No.
Dobra. Go.
No tak.
Czy chciałbym schodzić z psem na spacer?
Nie chciałbyś?
No chciałbym.
Okej, dobra, to może po prostu się za bardzo stresowałeś. To my sobie idziemy teraz z tej gierki.
Szybko, szybko, o, żeby nie widzieli, gdzie my jesteśmy. Ale i tak nie będzie dokładnej nazwy, bo my jesteśmy na wsi, więc no.
Żegnajcie się.
Jeszcze nie, jeszcze nie. To jeszcze drugi raz was zapraszam na mój kanał i zachęcam was do subskrybowania. Wy go nie widzicie na szczęście, bo on tu udaje byka, więc no. Nie widzicie go. To sobie jeszcze może dzisiaj nagramy jeden odcinek na jutro. Na jutro, o Boże, co ty robisz? Na jutro, który będzie. Dobra, to pa, zapraszam was.
Nara!